Podsumowując, nigdy jeszcze nie byłem tak mokry. Nigdy jeszcze mnie tak nie wydupiało chyba. I to była chyba jedna, mimo że krótka i mało zleceń, to to była jedna z najcięższych zmian w moim życiu. Sorry for delay, but there was some kind of Saigon out there. Ja wiedziałem, że warto być miłym i warto przyszpanować tym angielskim. Dostałem 12 zł na piwku za moje C1. Siemanko, z tej strony też witam was w kolejnym odcinku z pomarańczowego delivery. No i słuchajcie, mamy pierwsze zamówienie. Jak widzicie, pogoda również nie rozpieszcza dzisiaj, leje straszliwie. Jak wstałem, to już wiedziałem, że mam przewalone i że to będzie ciężka zmiana. Ciężkie 4,5 godziny. I właśnie tak się stało. No a teraz jeszcze gość, który się nazywa podobnie niczym Justin Gaethje. Tak ma w aplikacji wpisane, że myślałem przez chwilę, że to Justin Gaethje. I w sumie by się zgadzało, patrząc, z którego KFC jest zamówione. Generalnie ja wam powiem tak. Muszę nagrać dla świętego spokoju, dla zaspokojenia własnej psychiki odcinek, gdzie dzwonię na infolinię do Maka i do KFC i się pytam, czy mogą się różnić smakami właśnie KFC, McDonaldy i zrobię jeszcze do tego taką kompilację, jak wożę. No i jeśli powiedzą, że mogą, to obiecuję wam uroczyście, że już nigdy więcej nie powiem złego słowa na osobę, która zamówi z najdalszego możliwego McDonalda lub KFC. Tak jak jest w tym przypadku. Jak mi taka osoba zamówi na Uberze, to ja się cieszę całkiem, bo na takich osobach się zarabia pieniądze. Dosłownie. Na przykład, wiecie, jakby zamówił z, dajmy na to KFC w Millennium Hall, to by było zapewne jakieś 1, 1,5 kilometra może, coś takiego. Dostałbym na Uberze za to z 10-12 zł. Natomiast jakby zamówił właśnie z KFC Witosa, to dostałbym jakieś 18 do 20 zł za takie zamówienie, bo to jest 4 km, nie? Najdalsze możliwe KFC. Ej, swoją drogą ciekawe, czy ten nowy rząd wprowadzi niedzielę handlowe na stałe. O, dzięki. To by mega oddało, powiem wam. Bo tak to mam zagwozdkę ciągle, czy będzie ten Biłan otwarty, czy nie. Oby był, bo naprawdę, jak nie, to pewnie czekam jest 20 minut stania na polu. W tym zimnie, w tym deszczu. Jest ogólnie 8 stopni. Także, no naprawdę pogoda dzisiaj nie rozpieszcza. Zresztą jak zawsze mnie na zmianie. Dlatego dostawy autem są prawdopodobnie już na kanale.
No i odebrane, słuchajcie, z KFC po, uwaga, 25 minutach oczekiwania. Tak jest. Nie wiem, co tam się stało, ale klienci również mega, mega długo czekali. W sensie ja też mam duże zamówienie, no bo śniadanko, no to KFC za 115 zł to jest taka optymalna porcja. Ale generalnie, no to tak jak mówię, nie wiem, co tam się wydarzyło totalnie, ale po prostu ta kuchnia w ogóle jakby nie funkcjonowała, nie? Oni dosłownie stali i się patrzyli na siebie w tej kuchni, a potem dawali ludziom zamówienia i przepraszali. Dawając Pepsi za darmo. Szkoda, że ja nie dostałem Pepsi za czekanie. Z pozytywów to przestało mocno padać, już taki leciutki deszczyk jest, a na Windy pokazywało, że ta chmura jest przeogromna, także nie wiem, co tam się wydarzyło, czy ona się po prostu rozpadła, czy o co chodzi, ale no jest już lepiej. W sensie dalej jest zimno i nieprzyjemnie, ale spoko, to już są ostatnie zmiany rowerowe, także no wiadomo, jeszcze pewnie 40-50 godzin, no bo wiecie, teraz jest drwalowy miesiąc, to będę dużo godzin dostawał. Jeszcze w ogóle adres do tego Justina Gaethje mam tak śmiesznie podany, że to jest szok. W sensie mam dwie cyfry po przecinku. I teraz pytanie, w jakiej to jest kolejności, które to jest blok, a które mieszkanie? Bo szczerze to ciężko stwierdzić. Po prawej możecie zauważyć naszą wspaniałą galerię Rzeszów. No już dawno tu nie byłem, dawno w tych okolicach nie byłem. Do naszego najlepszego szefa kuchni, który jest we wszystkich restauracjach w tej galerii. Ale dzisiaj, jak widać, no przeniósł się do KFC Witosa. No nie wierzę, skończyli roboty drogowe. W końcu tutaj na dworcu w Rzeszowie. No coś pięknego. Naprawdę. Ciekawe, w jakim stopniu są skończone. Tu jeszcze pewnie nie. No właśnie, dobra. Zapraszam. Kurde, nawet jest przejazd dla rowerów. Ale fajnie. Sorry for delay, but there was some kind of Saigon out there.
Oh, okay.
Here you go. And there are drinks.
Thanks.
Yeah.
Appreciate it.
Have a good one, see you. Dlatego babka z angielskiego powiedziała mi, że strasznie żałuję, że nie podchodzę do matury, bo bym jej wynik podwyższył. To jest właśnie to. Człowieku, wszystkie próbne matury ustne z angielskiego zdałem na 100%. Czajcie? To jest skill. No ale cóż, no niestety, ogólnie to zamówienie miało 42 minuty opóźnienia i pewnie mamy kolejne. O, nie mamy. To jadę na drogę rowerową i próbuję się dostać na Powstańców. Ogólnie jak się przenoszę na auto, no to będę analogicznie brał, widzowie, dłuższe zmiany i to dużo, dużo, dużo dłuższe. Tak, jadę pod prąd teraz, ale proszę mi to wybaczyć, ok?
I tak nikt nie jechał, więc nikomu to nie przeszkodziło, jak coś. Generalnie, no to właśnie, słuchajcie, chciałem wczoraj, byłem w Media Expert, chciałem kupić i większą kartę pamięci, i powerbanka nowego, bo no mój obecny się rozładowuje po naładowaniu mi telefonu od 20 do 60, czyli jest mi w stanie 40% jedynie naładować ten powerbank, już nie wspominając o GoPro w razie W. A z Xiaomi, co ciekawe, jest powerbank dedykowany pod... Sorry, jak pana ochlapałem, ale chyba nie powinienem. No i generalnie, no to jest powerbank dedykowany do mojego telefonu. Mega, mega, o jaka kałuża, fuck. Mega fajna opcja. Ej widzowie, ja wiedziałem, że warto być miłym i warto przyszpanować tym angielskim. Dostałem 12 zł na piwku za moje C1. Coś pięknego. Ja wiedziałem, to był prawdopodobnie pan z Ameryki, pan Justin Gaethje. Także, no, widzicie, to są tak porządni ludzie Amerykańcy. W sensie pomijam to zamówienie, no bo wiadomo, no gość nie stąd, no to może nie znać. Ty, co tu się dzieje? Jakiś resp wędkarzy, co jest, kurde? Ty, ja żyję w jakiejś symulacji, czy to się dzieje na serio? Yo! Dostałem zamówienie, ale i tak przejadę tędy, co jest, kurde? Policzmy ich. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, kurde, z 20 ich jest. A chłop na Wisłoku siedzi. Z grillem w ogóle. Yo, jakiś spocik jest dzisiaj. Spot wędkarski. Ale fajne. My mamy cykl środy jako kolarze, a tu wędkarze mają wędko niedzielę. To coś pięknego. No i jeszcze raz zobaczymy panów wędkarzy, ponieważ nasz wspaniały, doskonały, niepopełniający błędów system dobierania zamówień dobrał McDonalda na Lwowskiej po tym, jak go przejechałem 5 minut temu z opóźnionym czasem. Także wspaniały jest nasz system, naprawdę. Plus 8 minut na dzień dobry, czyli no wiecie, <laughs> już mogłem to odebrać wcześniej, bo było zamówione przez klientkę, ale nie, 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 po co, niech pojedzie, niech się ucieszy, że już dojedzie do Maka na Powstańców czy Milenium i dopiero potem. O, dropnęła ryba komuś. Oczywiście pomijam, że mam już 8,5 km prawie przy jednym zamówieniu i dopiero jadę do knajpy po drugi.
No właśnie dlatego trzeba autem. Aczkolwiek powiem wam, że autem wcale też nie musi być tak kolorowo, ponieważ no dzięki Danielowi O i pisiorom, no niestety <laughs> paliwo podrożało straszliwie, także aż strach jechać. A Peugeota w gaz na pewno nie przerobię, ale będzie na pewno, tak jak już wam mówiłem, na Tipply nowy cel na remont Peugeota. Słuchajcie, ja mam takie mini marzenie właśnie, to jest moje pierwsze auto. Ja bym bardzo chciał, słuchajcie, jeszcze go uratować, dobić te 200 tysięcy kilometrów Peugeotem. Naprawdę, zróbmy to, ale to dopiero jak będzie content auciarski, żebyście zobaczyli, że to żaden nie scam, tak jak wtedy z naprawą Betweena, tylko że serio, potrzebny jest remont Peugeota. Oczywiście w McDonaldzie full ludzi, zarówno na drive'ie, jak i w środku, jak i na parkingu, no bo przecież McDonalda można zjeść tylko w niedzielę. A jeszcze co będzie, jak drwal wejdzie? Musisz zjeść premierę, bo przecież w inny dzień nie zjesz. Dobra, odebrane z Maka na Lwowskiej. No i teraz pod góreczkę, tripek na Małopolską, także klasyczne w sumie zamówienie z Maka na Lwowskiej, stąd zawsze na Małopolską zamawiałem, ale w sumie to jest idealny McDonald's do tego zamówienia, jakby nie patrzeć. Tylko niezbyt wygodny dla dostawcy rowerowego, no bo trzeba tyrać całą tą górkę, która ma kilometr. Kurde, górka wytyrana. Trochę mnie zmęczyło, bo jestem grubo ubrany. Ja pierdzielę, jak ja nie znoszę tego zamówienia na Małopolską. To szok. No i właśnie mamy 10,5 kilometra, a dopiero dowozimy drugie zamówienie. Także systemik wspaniały. W formie jak zawsze. Gratulujemy. Naprawdę, system dobierania zamówień. Ja bym po 3 poradnikach na YouTubie lepszy zrobił. I bardziej sensowny. Tu będzie napój. I tu będzie całość zamówienia. Proszę bardzo, do widzenia. Mam już kolejne ogólnie. Restauracja węgierska Liszt. Bliziutko stąd, co systemiku? Bliziutko. A stamtąd gdzie? A stamtąd jeszcze tutaj, dwa dalej. Świetnie. Wspaniale. W Wareńczykach. Kuźwa, jak ja nienawidzę systemu dobierania zamówień, nie? To jest... Ej, 4,5 kilometra! Anulować mi to, co jest? Chociaż znając życie pewnie jak wpiszę, to wyjdzie 4,4. Kuźwa, niektórzy ludzie to naprawdę mają te adresy idealnie dostosowane. Ej, ale to winda jest szybka. Niektórzy ludzie to mają autentycznie dostosowane te adresy, żeby zamówić te zamówienia. Z idealną liczbą kilometrów, nie? No, oczywiście, tak jak wam mówiłem, widzowie, 4,4 km. Idealnie, żeby dowieść, co?
No chociaż tyle, że sobie zjadę z górki teraz, tylko po to, żeby ją potem wyjechać z powrotem. A i tak to właśnie jest w tej pracy, kurde. Naprawdę, czekam na to auto. W sensie mam nadzieję, że Peugeotik się nie sypnie jakoś tak do marca, kwietnia, nie? Żebym sobie uzbierał na tą Cuprę, a potem to już zobaczymy. Będzie wszystko zależało od was, widzowie. Czy będziecie chcieli dalej tego kontentu, czy nie. Jak nie, to wymyślimy coś nowego. I tyle. Tak to wygląda. No a teraz ciśniemy do restauracji węgierskiej Liszt, bo jesteśmy najbliższymi dostawcami. Takie parkowanie to ja szanuję. Widzisz, jest przejazd elegancki. Widać, że pan Peugeotiarz. O fucking, chyba czas zainwestować w błotniki. Ale mi teraz dużo wody i błota wpadło do oczu. Ja pierdzielę, au. Już raz miałem zapalenie spojówek, powiem wam, że naprawdę nieprzyjemna sprawa. Nie chcę tego powtarzać. Co ciekawe, też się załatwiłem na zawodach. Ostatnio mam takie coś, że nie nagrywam często kontrowersyjnych sytuacji, niestety. Teraz była kolejna z nich. Chłop w karetce coś niechętnie chciał się na strzałce zatrzymać i ledwie wyhamował. Miałbym szczęście w nieszczęściu. Ej, mijałem teraz babeczkę z najciekawszą rejestracją, jaką kiedykolwiek w życiu widziałem. R0 i same X-y. Fajna, łatwo zapamiętać. Dobra, jestem na miejscu w końcu. Okej, dobra. Kurde, muszę sobie torbę zmienić. W sensie, cały konflikt zajebisty.
A few moments later.
Okej, gotowe, gotowe, zamknięte, zamknięte. Do widzenia. Kurwa mać, ale mi roboty narobiła ta klientka. Coś nieprawdopodobnego. Cały mój konflikt tej torby zajebiście zrobiony pod dowożenie małych, fajnych zamówień z McDonalda. Poszedł się, mówiąc brzydko, jebać. Kurde, no. Teraz będę musiał to wszystko układać. Aż się zmęczyłem od przekładania tej torby, nie? Autentycznie, bo kurde, wszystkie musiałem ścianki poburzyć, czajcie, bo musiałem ją na maksa rozszerzyć. Myślałem, że mi to wejdzie tak fajnie piętrami, jak tylko, jakby widzieliście, tam miałem tak fajnie rozbite na 3. Zrobiłem sobie to po to, żeby dowozić sobie komfortowo McDonalda, nie? No a teraz będę musiał to od nowa sobie zrobić wszystko. Ale powiem wam, że ta torba się fajnie bardzo otwiera. Bardzo mi się podoba, w jaki sposób jest to zrobione.
Ale no musiałem to przekminić. W domu to niby przekminiałem, ale aż tak jej nie rozszerzałem, bo wiecie, no nie wiedziałem, że ona się aż tak rozszerza. A to ciekawie w sumie wyszło. Ale kurde, jakie wielkie zamówienie. 3 zupy mi panie powiedziały. I chyba 4 dania główne. No widać, że 140 zł. Ja pierkwaczę. Ja zapomniałem, widzowie. Ej, czemu nie? Ja tędy chcę jechać.
Skręć ostro w lewo. Następnie skręć w lewo.
Bo ludzie wypadają jak kulki podczas losowania na multi-multi. Okej, generalnie to ja zapomniałem, że dzisiaj jest niedziela i niektórzy zamawiają obiady rodzinne. Ej, czemu mnie to tak dziwnie kieruje? What the fuck? Ale śliczna BMK. Nie wiem, czy to widzicie. Yo! Ej, to jest chyba jedna z jedynych BMek, jakich bym mógł jeździć. Szczerze. Naprawdę prześliczna, jeszcze dobrze brzmiała. Chyba że wpadniecie na Tipply przebić Czarusia, który wczoraj rozwalił totalnie system na live urodzinowym, wysyłając 150 zł. Wow! 150 zł. Naprawdę pozdro, Czarek, jak to oglądasz. Coś pięknego, no. Kurde, taki piękny donate, aż mi się potem przyjemnie tego live'a prowadziło. Ogólnie wczoraj na live'ie całkiem spoko sumkę. Niech zawróć. Jakie głupie są te Google Mapy ostatnio. Ogólnie wczoraj fajna sumka wpadła na live'ie. Podczas 5 godzin streamowania 200. No powiem wam, że teraz właśnie będę szedł w streaming, będę dużo więcej streamów robił. I naprawdę to jest dużo przyjemniejsze. Jakbym miał tyle co streama zarabiać, to bym autentycznie skończył pracę tutaj i sobie streamował full time. Bo ile to przyjemniejsze. Zero właśnie zamówień wyglądających w taki sposób, że nas wydupia. Robimy 10 km na jednym zamówieniu. I jeszcze jest tak drogie, że plecy mało nie odpadną. Tylko siedzisz, grasz sobie w Fortnite'a. Można co jakiś czas też IRL-ka odpalić. Pogadasz sobie z ludźmi z czatu. To jest ultra, ultra przyjemne i nie ukrywam, że mam przy tym fun. Jak nie wiem, naprawdę. Także teraz będą streamki i jakieś giereczki z widzami też. Mówię, ten trocek podkręcę pewnie. Także naprawdę, no przyjemna sprawa. No i teraz to się dopiero cierpienie szykuje. Ponieważ widzisz ten podjazd przed nami? To właśnie jest do podjechania. Z zamówieniem za 140 zł. Już pomijam, że jestem jednym z nielicznych z chłopaków, którzy zostali na rowerze. Bo duża, duża, duża większość już jeździ na autach. No tak, włączyłem tryb narzekanie. Narzekam sobie, a co? Możecie hejtować w komentarzach. Ale serio, przy tym zamówieniu mi już psycha siadła. W sensie, wiecie, ja bym naprawdę nie był sfrustrowany. Gdyby nie to, że no naprawdę mamy tych dostawców w samochodzie. I kurde, oni dostają na przykład wtedy, co ja byłem w KFC, no nie? To gość dostał z KFC na Witkacego, który miał kilometr niecały, a ja musiałem jechać na Fredry. Ja nie wiem, co te Google Mapy wymyśliły, ale wygląda to ciekawie.
Fajny szuter. Tylko że mam zupy na plecach. Także no tak średnio z tym, ale może dam radę. No w sensie stabilnie to utrzymałem nawet. Pamiętacie, jak wam mówiłem o tym, że boję się, że znowu dostanę zapalenia spojowego z syfu, który leci w oczy? No to właśnie mogło się to stać. Bo mnie strasznie zaczęło oko boleć.
Skręć w prawo. Następnie.
Dobra, tu będzie pierwsze.
Mhm.
I tu będzie drugie.
Dzięki.
Proszę bardzo, do widzenia. Chyba jakieś żarty se ze mnie robią. Stąd do Galerii Rzeszów i na Iwonicką, czajcie? Na Iwonicką, czyli na projektanta. Czekaj, ja to wpiszę, ile to wychodzi na całym zamówieniu, bo to jest popierdolone w tym momencie dla mnie. Dobra, Galeria Rzeszów, trasa, uwaga, stąd 4,5. Dodaj przystanek. Wpiszę ten adres docelowy. Ok. Ja się do tej pory męczyłem z torbą. Zgadnijcie, ile cała trasa. 10 kilometrów. Ja pierkwaczę, znowu. To jest nieprawdopodobne, co ten system dzisiaj robi. Dobra, widzowie, zaczynamy zamówienie. Jak zaczynałem to zamówienie, no to generalnie miałem 18 km, powiedzmy równe. I godzina, w której to dostałem, to było jakieś 5 minut temu, czyli 14:10. Zobaczymy, o której dowieziemy. A no i ogólnie zaczyna lać na nowo. Także będzie klimacik przy tym zamówieniu. Jakże krótkim i jakże logicznym doborze kuriera przy nim. Autentycznie. No byłem najbliższym dostawcą. Też miałem idealny środek transportu, żeby dowieźć takie długie zamówienie. Ten projektant, to powiem wam, że też jest naprawdę problematyczny dla dostawców. Bo tak jak wam zawsze mówię, no stamtąd jest wszędzie daleko. Autentycznie. Ludzie to nawet nazywają tak, że oni mają własne swoje miasto. I ja to jak najbardziej popieram, dla mnie to Rzeszów nie jest. Teraz z górki zasłużone, słuchajcie, oby mi to auto nie wypadło, dobra, nie wypadnie mi auto. Zasłużone jest to z górki, ponieważ będę musiał tyrać całą górkę na naszą wspaniałą przybyszówkę, którą ludzie nazywają Rzeszowem. Jeszcze w ogóle zaczął wiać taki zimny wiatr strasznie. Leje coraz mocniej. No na Łazarskim rejonie nie jest kolorowo, widzowie. Naprawdę. Z tego wszystkiego aż mi bateria w GoPro padła. I ogólnie zostało mi 20 minut na karcie pamięci. <laughs> Także muszę oszczędzać, słuchajcie. Nie wiem, jutro chyba pojadę, kupię kartę do GoPro, bo za mało mam pamięci. Ona nawet jak jest wyczyszczona, to daje mi tylko 2 godziny nagrywania, co przy nagrywaniu tego kontentu z delivery jest naprawdę małą ilością.
Patrzcie, co się dzieje naprawdę. Tu naprawdę powstaje droga rowerowa koło Galerii Rzeszów. Panie Łysy z ratusza, pan mi naprawdę imponuje ostatnimi czasy. Jeszcze trochę i zacznę pana lubić. No i dobra, słuchajcie, 14:42, jesteśmy pod Galerią Rzeszów. Generalnie jeszcze wszystkie możliwe światła, jakie istniały, mnie zatrzymały. Już pomijam, że tutaj się ostałem, bo oczywiście te światła są tak durne pod tą galerią, jak i sama ta galeria. Także teraz parkuję rower i idziemy. 14:56 zaczynamy dostawę, bo generalnie czekałem, no 4,5, 4,4 oczywiście, że tak, klasyczek. Generalnie to będzie ostatnie zamówienie na 100%, ale wracając widzowie, no to zaczęło straszliwie lać. Straszliwie leje. Jak wyszedłem z tej galerii, masakra co się dzieje. Aha, miałem... No nie, dobrze jadę, okej. Dobra. Ile mamy kilometrów pod galerią? 24 kilometry aktualnie. Okej. No i teraz jest generalnie ulewa, więc też szybko nie pojadę jakoś. Widzicie to auto za mną? Czajcie, że to jest Opel Corsa? Powiedz, że nie pojechał za mną. On w ogóle brzmi, jakby był w automacie, tak gość dobrze biegi zmienia. Coś pięknego. To GoPro już całe mokre, także tyle będzie ze słyszenia mnie. Kurde, jest woda na ulicy, ale mi śmiesznie sika spod koła, nie wiem, czy to widzicie. Ale by dzisiaj błotniki oddały, powiem wam. Ogólnie moim zdaniem właśnie błotniki szpecą rower, ale dziś by oddały. Tam. Dziękuję bardzo. Dobra widzowie, ta paskudna górka już prawie wytyrana na naszą wspaniałą, kochaną przybyszówkę do najbliższych klientów w centrum. Osiedle w centrum, klasyk, klasyk deweloperski. Wow. Teraz tylko skręcić, wytrzymać jeszcze większy natłok ulewy i będę na miejscu za kilometr. Okej, teraz tylko zakręt ostry, nie wywalić się, żeby nie poleciał ślizg. Już kiedyś tak dupnąłem, ale to miałem... O! Okej, ale było blisko widzowie. Już czułem, jak mi przednie koło podjeżdża, jest naprawdę straszliwie ślisko. A ja tutaj z górki ciągle, ale w sumie będę musiał to podjechać. Jest i wspaniały projektant, ależ osiedle. Przybyszówka, Przybyszówka to jest widzowie, to nie jest żaden Rzeszów. Dobra, tu będzie jedzenie. I tu napój. Proszę bardzo. Cenia. Okej, widzowie. Dowiezione ostatnie na dzisiejszej zmianie. Także podsumowując, dzisiaj jedynie 4 zamówienia przez 4,5 godziny pracy. Przy tym, uwaga, teraz sobie podgłośnijcie odcinek, jak jeszcze go nie macie na maksa, bo możecie się zdziwić. 30 kilometrów. Tak, 30 kilometrów na 4 zamówieniach. Taki jest właśnie system dobierania zamówień.
Widzicie, to piękny Rzeszów, tak jest, w cudzysłowie. Ja tego nigdy nie uznam za Rzeszów. Dla mnie projektant to będzie zawsze przybyszówka i tu powinien być las. Tu nie powinno być boiska, tu nie powinno być bloku, tu powinien być las. A nie. Postanowili sobie zrobić blokowisko. 50 tysięcy bloków. No ale cóż, tak wyglądała dzisiejsza zmiana. Podsumowując, nigdy jeszcze nie byłem tak mokry. Nigdy jeszcze mnie tak nie wydupiało chyba. I to była chyba jedna, mimo że krótka i mało zleceń, to to była jedna z najcięższych zmian w moim życiu podczas tych 2 lat pracy tutaj. Naprawdę. Była jedna z najcięższych zmian. Także tak to wygląda. No i co, ja wam dziękuję serdecznie za oglądnięcie tego filmiku. Jeśli się spodobało, zostawcie łapkę w górę i suba za tę męczarnię. A ja teraz cisnę, bo mam jeszcze 5 albo 6 km do domu. Także łącznie zrobię 36 km na dzisiejszej zmianie. Jeszcze wam tak tylko dodam, że to jest właśnie moment, w którym oficjalnie nie mam jakichkolwiek wyrzutów, że idę na samochód. Wiecie, co jest też ciekawą sprawą, że dzisiaj ani jednego dostawcy na rowerze nie widziałem oprócz siebie. Także nie wiem, czy dzisiaj wszyscy na aucie, tylko ja rowerem, ale naprawdę. Teraz w ogóle jeszcze podczas powrotu zaczęło wiać strasznie zimnym wiatrem. Mam nadzieję, że nie będę chory, bo byłaby mega lipa być trzeci raz chory w ciągu miesiąca.